Siema, z tej strony Szopeł, a dziś wytłumaczę wam, dlaczego nie ma filmów, czemu w wakacje nie było filmów, ani live'ów, znaczy były, ale no nie oszukujmy się, było to strasznie, nazwijmy to gówienką. No więc, no to już tłumaczę. Więc tak, jestem w szkole wyższej, codziennie siedzę od 8 do 16, więc nie mam czasu w sumie na nagrywanie i jestem zmęczony, jak zwyczajnie człowiek. O, ktoś do mnie pisze, fajnie, że ktoś do mnie pisze podczas nagrywania. Już wam powiem, kto pisze. Pisze Krecik, a ja więc, Kreciku, pozdrawiam cię <laughs> na filmie, że mi przeszkadzasz w nagrywaniu, kutasie. Ale to mniejsza. Ale Szopeł, czemu nie nagrywałeś wakacje? Przecież w wakacje mogłeś mieć czas. A więc tak, jeden tydzień byłem na wakacjach, później musiałem załatwiać szkołę, no bo jednak no, tam jest to technikum, trzeba papiery składać, świadectwa i tak dalej. No dobra, zajęło mi to maks tydzień. No ale Szopeł, zostaje ci 6 tygodni, czemu nie było filmów? A więc też tłumaczę. Dlatego, że nie miałem głównie nie powodu, po prostu nie wiedziałem, co nagrywać na ten kanał. Powiem wam, że content mi się jakby wyczerpał, nie wiem, co nagrywać. Nauczyłem się trochę wgrywać modów, więc jak ktoś ma jakąś propozycję na serię, to pisz w komentarzu, byku, wal śmiało tam w komentarzu. I ogólnie te produkcje mi się, no produkcje, no te filmy nie podobały mi się ogólnie, bo one były, nie oszukujmy się, gównem. No więc dlatego <laughs> też nie nagrywałem, później coś tak, nie no, nie miałem weny, nie wiedziałem, co nagrywać, były jakieś live'y <clears throat> które, no nie oszukujmy się, były gówienkiem. No więc, o super, jeszcze wypadek. No i tak ten. Czy dużo grałem? No jak widzicie, <laughs> nie dużo grałem, bo są statystyki marne w tym GTA, bardzo marne. No, więc tak, i to chyba tyle. Wakacje wytłumaczyłem, czemu nie nagrywałem, czemu nie nagrywam teraz. Ten tydzień byłem chory, więc też i tak bym nie nagrywał, bo jeszcze jak po mnie słychać, śrąpam nosem i czasami się zatrzymuję, bo <clears throat> chce mi się kaszlnąć, ale to wstrzymuję, żeby na filmie nie było jakiegoś <clears throat> no. Więc to wstrzymuję, żebyście nie musieli słychać, jak szopeł wzdycha. O nie, znaczy <laughs> kaszle, bo YouTube jeszcze coś źle usłyszy i będzie hu hu hu. Ucinamy zasięgi. No i tak, no i to chyba tyle, co się zmieniło. No, chyba tyle, co się zmieniło przez ten okres, co nie było filmów. Nie wiem, co nagrywać, więc dajcie znać w komentarzu.
A ja się postaram jakoś pogodzić tą szkołę, i te filmy i to wszystko, więc dawajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. Jesteśmy na PC, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, bo może nie wiedzieć, jakby, no to odsyłam tam was tam do filmu, co się stało z PS4 i dlaczego nie będzie przez dłuższy czas filmów. Tam jest wytłumaczone wszystko, dlaczego nie ma filmów i nie będzie już na PS4. I też już spieszę z pytaniem, czy kupię PS5. Otóż nie wiem, kosztuje ono chyba 3,5, dajmy na to. Ale u mnie w dziurze oczywiście nie ma tego PS5 i trochę mi się, nie oszukuję, nie widzi mi się wydawać na PS5 tych 3,5 koła. Jakby mam komputer, wolę chyba już modernizować komputer bardziej niż ten, ale nie mówię, że PS5 nie będzie, bo jak będzie troszkę tańsza, bo nie oszukuję się, nie, no nie widzi mi się tych 3,5 koła jednak wyrzucić na PS5, żeby ona sobie była. Plus jeszcze dostępność jest tak okrojona, że to jest szok. No i to chyba tyle, co chciałem wam ważnego powiedzieć. Mam nadzieję, że wam się nowy format filmów spodoba, w sensie, że tam muzyczka gra se w tle. Jaka gra, nie wiem, więc <laughs> bo puściłem coś randomowego, ona sobie tam gra, mam nadzieję, że nie jest za głośno, czy nie jest za cicho znowu, bo jednak drę tą mordę. No. I to chyba tyle, co chciałem wam przekazać, dlaczego filmów nie ma. I tak w sumie nie było, bo faktycznie nie było tych filmów, a jak były te live'y, no to tak jak powiedziałem, były gówniane. Więc no, to tyle chyba, co chciałem wam przekazać. No. No, więc to tyle. No. Więc trzymajcie się. Miłego weekendu wam życzę. Tygodnia przede wszystkim. I tego wszystkiego. No i tak jak mówię, jak macie jakiś ten pomysł na film, piszcie śmiało w komentarzu. No, to w sumie wszystko. Nie wiem, na przykład życie, prawdziwe życie, życie gangstera, czy coś, no cokolwiek, no po prostu, żeby ten kanał znowu uruchomić. Postaram się, nie wiem, na przykład w soboty wrzucać odcinek, w piątki, nie wiem, no po prostu tak, nie wiem, co 2 dni dajmy na to, że na przykład wtorek, czwartek, sobota, poniedziałek i tak dalej, i tak dalej. Postaramy się to wrzucać w miarę. Czy tam ustalę, czy ustalimy jakieś na live, na przykład poniedziałek, środa, piątek i wtedy będę wrzucał filmy. No, więc to jest jeszcze do ustalenia, tylko musimy jakąś serię wymyślić, żeby to się też dobrze nagrywało, mody się wgra, będzie git. No, to chyba tyle, co chciałem wam ważnego przekazać. No, więc już wiecie, czemu nie ma filmów, czemu Szopeła tyle nie było. No, miało być krótki film informacyjny, ale oczywiście nie, Szopeł się rozgadał, jak to zwykle on. No. No i pozdrawiam was, widzowie, życzę wam miłego weekendu i tygodnia, żebyście nie mieli ciężko w szkole. No, trzymajcie się i cześć.